Cześć dziewczyny, witajcie we wtorkowym wyzwaniu naszych skrętów w ciele. Nie podoba mi się ustawienie. E, słuchajcie, dzisiaj nie będzie statycznie, statycznych skrętów, tylko będą dynamiczne skręty. I zaraz Wam zaprezentuję, a Was zapraszam do aktywnego udziału. Ok, dobra, wdech nosem, wydech ustami, stajemy sobie w szerokim rozkroku. Wyciągamy ręce, jeszcze się powyciągamy trochę, tak? Wdech, wydech, miednicę troszeczkę zrotuj do przodu i uwaga, pierwsze skręty będą prawa dłoń do lewej stopy, lewa dłoń do prawej stopy. Coś, co wszyscy znamy, możemy sobie stopy też otworzyć troszeczkę do boku. I uwaga, wdech, wydech, wdech na dwa razy, wydech, trzy, cztery, oddychaj, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dziesięć, dziewięć i pokołysz się, osiem i wzrok kieruj tam, gdzie rękę, siedem, sześć, pięć, cztery, niech to będzie dynamiczny ruch, trzy, dwa, jeden. Mamy to! Ok, uwaga, kolejne skręty, raz, czyli łokieć do kolana zbliżamy, nie dotykamy, chodzi mi o zgięcie w brzuchu, skręt, raz, znaczy skręt łokcia do kolana, ale coś dla naszych brzuchów i wydech w zgięciu, wydech, wydech, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, zginaj y, się w plecach, dziewięć, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, możesz palce stóp obciągnąć za sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ok, mamy to. Teraz tak, dłonie tutaj e, na potylicę, tak, za głowę <clears throat> i uwaga, nogi paralel na szerokości miednicy i uwaga, wdech i prawy łokieć, łokcie są w linii prostej, schodzimy do prawego boku w dół, ała, ała, wydech, wdech i do lewego, wydech, wdech, miękkie kolana, wydech, nie napinaj kolan, wdech, wydech, wdech, trzy i cztery, łokcie prosto nie zamykamy i pięć, I sześć, siedem, wydech na dole. I osiem, czy siedem, i osiem, i dziewięć, i dziesięć. Ok, rozluźnij się. Uff, tutaj może się nawet zakręcić w głowie, także powoli. I uwaga. I teraz jeszcze tak, zbliżamy, teraz nie uginamy się, to nie jest nasz cel w, w brzuchu, tylko zbliżamy łokieć i kolano, żeby się ze sobą styknęły, czyli jak najwyżej kolano, żeby dotarło do łokcia, tak? Nie schodzimy łokciem w dół, tylko kolano jak najwyżej. I się skręcamy. Wydech, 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 wydech. Także nie jest to to, ten ruch od brzucha, tylko kolano do łokcia. Wydech. Pięć, sześć, siedem i wydech w zgięciu. I osiem, dziewięć i dziesięć. Ok, i wdech. Wyciągnij się, rozluźnij wszystko, z wydechem zejdź w dół. I wdech. I jeszcze raz wszystko opuść w dół. Ok, i wdech. Wydech. I to było na dzisiaj tyle. Do zobaczenia jutro. A, cztery i pół minuty. Bardzo dobrze. No to nic. No to widzicie, można skręty robić bardziej statycznie z, z rozciąganiem, albo można też dynamiczniej, żeby się uaktywnić i pobudzić troszkę mięśnie do pracy. No to cześć, do jutra.